Program Praca w Krakowie.com umożliwia zdobycie dobrej pracy w krakowskich korporacyjnych centrach usług, dynamicznie rosnącej branży, która w Krakowie zatrudnia już niemal 36 tysięcy pracowników. Na stanowiska w administracji, księgowości i obsłudze klienta poszukujemy osób ze znajomością języka obcego lub zainteresowanych jego intensywną nauką. Doświadczenie zawodowe nie jest wymagane. Zapraszamy na nasze stoisko na targach pracy w Lublinie. Pracawkrakowie.com.
Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym wykładzie chciałbym mówić o początkach renesansu w Polsce. Renesans był wielką epoką w dziejach polskiej kultury. Zaczął się on z końcem wieku XV, a trwał przez wiek XVI, wkraczając swą schyłkową fazą w następne stulecie. Dominującym nurtem renesansu był humanizm. Termin ten pochodzi od łacińskiego słowa humanitas, człowieczeństwo, w znaczeniu zbliżonym do greckiego paideia, oznaczającego z kolei wszechstronne kształtowanie osobowości przez sztukę i wychowanie. Rozważania nad kulturą antyczną, która według przekonania wielu współczesnych zawierała gotowe wzorce twórczego życia jednostki i społeczeństwa, nosiły nazwę Studia Humanitatis. Pod skróconą nazwą humaniora pojawiły się one na uniwersytetach jako wykłady z kultury i literatury antycznej. Wbrew obiegowej opinii, przełomowość renesansowego humanizmu polegała nie na odkryciu antyku, znanego przecież i wysoko cenionego w średniowieczu, lecz na nadaniu jego faktom i wytworom nowego znaczenia. Humaniści, poszukując rękopisów pisarzy starożytnych, pragnęli nie tyle ich naśladować, lecz odwołując się do nich rozwijać nową kulturę oraz życie obywatelskie. Niejednokrotnie chcieli oni też dokonać reintegracji kultury antycznej i wiary chrześcijańskiej. Do Polski humanizm napłynął wraz z wygnanym z Rzymu za próbę zamachu na papieża Filipem Buonaccorsim, zwanym Kalimachem, oraz z wędrownym humanistą niemieckim Konradem Celtisem. Utworzyli oni pierwsze w Polsce elitarne towarzystwo humanistyczne Solidalis Vistulana.
Jednak rodowitym prekursorem polskiego humanizmu był arcybiskup lwowski Grzegorz z Sanoka. Ten opiekun Kalimacha napisał pierwszą w Europie Północnej komedię humanistyczną oraz urządził dwór literacki w Dunajowie. Śledząc genezę renesansu w Polsce, na pierwszym miejscu należy wymienić kontakty i stosunki polsko-włoskie. Wśród Polaków wyjeżdżających do Włoch jeszcze w XV wieku były postaci tej miary, co wspomniany już Grzegorz z Sanoka, jak też Jan Długosz, Jan z Ludziska, Zbigniew Oleśnicki. Przywozili oni z Italii wzorce renesansowej kultury i kładli podwaliny pod jej późniejszy rozwój w Polsce. Na rodzimym gruncie spotykały się włoskie wzorce oraz inspiracje z polskimi uwarunkowaniami i potrzebami. Z końcem XV wieku i na przełomie stuleci Polska przyciągała cudzoziemców i renesansowych artystów. Nasze dwory, królewski, magnackie i biskupie, spełniały świadomie funkcje mecenasowskie, a krakowski uniwersytet tworzył intelektualną atmosferę i cieszył się renomą daleko poza granicami kraju. Był on notabene drugim po Pradze uniwersytetem w Europie Środkowej. Znamienne jest, że u początków renesansu w Polsce do elity intelektualnej zaczęli wchodzić plebejusze, wywodzący się ze stanów nieszlacheckich, którzy często w charakterze studentów i wykładowców byli związani z kwitnącą w XV wieku krakowską uczelnią. W kulturze renesansu bardzo ważną rolę zaczęły odgrywać zwłaszcza dwie instytucje: drukarnia i szkoła. Wynalazek druku stał się początkiem szybkich zmian w sferze gospodarki i kultury. Wkrótce drukarnie przestały być przedsiębiorstwami nastawionymi wyłącznie na cele komercyjne, realizujące zamówienia na produkcję ulotnych druków. Można mówić o nich jako o instytucjach, które skupiały zespoły specjalistów z zakresu krytyki filologicznej, czyli właśnie humanistów, a także artystów, malarzy i grafików.
Drukarze renesansowi to przeważnie, zwłaszcza w późniejszym okresie, wykształceni humanistycznie znawcy literatury i sztuki, zajmujący się m.in. wynajdywaniem nowych, piękniejszych i prostszych zarazem krojów czcionki wzorowanych na łacińskim liternictwie starożytnym. Poprawność językowa i historycznie zweryfikowany komentarz do drukowanych tekstów klasycznych autorów greckich i łacińskich to dzieło zatrudnionych ówcześnie w drukarniach znakomitych filologów z zewnątrz. Popierano wreszcie twórczość w języku narodowym, co dla właścicieli drukarń oznaczało poszerzenie kręgu odbiorców, a tym samym większe zyski. Dzieje drukarstwa polskiego rozpoczął w 1473 roku wędrowny przedsiębiorca Kasper Straube, który przybył z Bawarii do Krakowa. I to właśnie miasto pozostało przez długi czas głównym ośrodkiem tego rzemiosła. W porównaniu z innymi krajami europejskimi początki drukarstwa europejskiego były stosunkowo wczesne w Polsce. W 1503 roku pracował też w Krakowie inny Niemiec, Kasper Hochfeder. Jego drukarnia przeszła następnie w ręce Jana Hallera, także przybysza z Niemiec, który studiował i osiadł w Krakowie. Haller wydawał wczesne teksty polskie oraz łacińskie, m.in. Cycerona, Horacego i Wergiliusza. Czynne były w Krakowie oficyny Floriana Unglera, który w 1513 roku wydał najstarszą zachowaną do dziś książkę po polsku Raj duszny Biernata z Lublina. Z kolei działalność Hieronima Wietora miała już charakter wyraźnie humanistyczny. Drukował on m.in. dzieła Erazma z Rotterdamu, humanistów niemieckich i włoskich, a także podręczniki do nauki łaciny i dzieła klasyków, w tym Liwiusza, Cycerona i Horacego. Proces polonizacji niemieckiego mieszczaństwa jest faktem atrakcyjnej siły polskiej kultury renesansowej. Można spojrzeć na rozwój drukarń jako wczesnych firm kapitalistycznych, ale znacznie istotniejsze jest postrzeganie ich działalności jako dokumentu rozwoju oraz walki gustów i przekonań ideowo-artystycznych, w tym także zapotrzebowania na polską książkę.
Istotną częścią składową kultury epoki jest też rozwój szkolnictwa niższego i średniego. Odrodzenie szkolnictwa w dobie renesansu nie oznacza bynajmniej, że średniowieczna szkoła umarła albo zabójczo oddziaływała na życie umysłowe.
Są tajemnice, których nie wolno ujawniać. Oparty na prawdziwych wydarzeniach.
Przeciwnie, rozwijająca się w XIV i w XV wieku sieć szkół parafialnych, nastawionych szczególnie na kształcenie przyszłych księży, znakomicie przyczyniła się do podniesienia kultury umysłowej. Kościół był w zasadzie jedyną instytucją żywotnie zainteresowaną kształceniem, aby przygotowywać ludzi umiejących czytać teksty liturgiczne, objaśniać Biblię i prowadzić czynności administracyjne. Dlatego spośród stanu duchownego rekrutowali się najlepiej wykształceni urzędnicy, a także autorzy kronik, pieśni i eposów. Faktem jest, że ilość szkół parafialnych wzrastała w drugiej połowie XV wieku i w pierwszej połowie wieku XVI. Reforma szkoły i jej organizacja w kierunku humanistycznym należały do tematów i działań najżywiej obchodzących ludzi w okresie renesansu. Nowością typową dla epoki był rozwój gimnazjów. Nazwy tej zaczęli używać humaniści na przełomie XIV i XV wieku na określenie humanistycznej szkoły średniej, nauczającej siedmiu sztuk wyzwolonych, ale z programem opartym głównie o naukę wymowy, poezji i języków klasycznych. W Polsce zasłynęły protestanckie gimnazja w Toruniu, Gdańsku i Elblągu oraz szlacheckie innowiercze gimnazja w Pińczowie i w Lubartowie. Powstawały też akademie czy neoakademie, a więc szkoły o humanistycznym programie wychowawczym. Taką neoakademią była powołana w 1915 roku w Poznaniu przez biskupa Jana Lubrańskiego szkoła, która kształciła ówczesną elitę Wielkopolski.
Jezuici sprowadzeni do naszego kraju przez kardynała Hozjusza za swój walny cel uznawali wychowanie młodzieży w duchu odnowionego katolicyzmu. I dlatego gorliwie zajęli się szkolnictwem średnim. Pierwsze kolegium jezuickie powstało w Braniewie w roku 1564. Do końca wieku mieli jezuici ponad 10 szkół o wysokim poziomie nauczania. Było to przy tym szkolnictwo bezpłatne i otwarte dla zdolnej młodzieży nieszlacheckiego pochodzenia. Jego program był obliczony na elastyczną adaptację humanizmu. Utworzone w roku 1570 kolegium w Wilnie otrzymało już w 1578 roku od Stefana Batorego prawa akademickie. Kolegia jezuickie wyróżniały się na tle ówczesnych instytucji szkolnych, przystosowaną chociażby do potrzeb dydaktycznych architekturą. Te solidne, przestronne i estetyczne budowle, licznie zachowane w polskich miastach, jeszcze dzisiaj stanowią ozdobę zabudowy lokalnej i wciąż pełnią funkcję budynków szkolnych. Ostatnim wielkim renesansowym przedsięwzięciem oświatowym była działalność Jana Zamoyskiego, który w 1594 roku założył własnym sumptem Akademię w Zamościu. Prawą ręką Zamoyskiego w realizacji tego przedsięwzięcia był poeta Szymon Szymonowic, który zaangażował do nowej uczelni wybitnych wykładowców, urządził drukarnię i zaczął kompletować księgozbiór. Akademia Zamojska była przez krótki czas najwybitniejszą placówką w Polsce. Można by rzec, że pod hasłami odnowy mediów i szkolnictwa rozpoczął się złoty wiek polskiej kultury. Dziękuję bardzo. Mówił do Państwa Ryszard Zajączkowski.